Proszę Trybunał o niezwłoczne i natychmiastowe zajęcie się przedstawicielki firmy Alicja Zmyślona Węgier za napaść fizyczną, psychiczną oraz energetyczną, również za prowadzenie zorganizowaną grupą przestępczą i jej pracowników, Komenda Powiatowa w Ostrowie Wielkopolskim, która brała czynny udział w łamaniu konstytucji oraz porwaniu rdzennych, rodowitych regentów ziemi lachickiej, Natalia Grabysa i Przemysława Pojawa. Z wdzięcznością i pokorą serca, jam jest Natalia Grabysa. Amen. Postanowienie Trybunału Ziemian dla Trybunału Rodowego w trybie natychmiastowym z dnia trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wygnanie z powiatu ostrowskiego oraz przejęcie pełne mienia stałego i ruchomego reprezentującą firmę Alicja Zmyślona Węgier do siódmego pokolenia w linii prostej i wszystkich podległych bezpośrednio firm z imienia dla nazwiska, numeru PESEL, N I P biorących udział w napaści czynnej, porwaniu, przetrzymywaniu, domniemaniu matactwa, oszustwach, gwałtach, handlu dziećmi, eksperymenty medyczne i wojennych oraz kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym i terrorystycznym z głową organizacji Alicja Zmyślona Węgier. Yy... Wydarzenie z dnia pierwszego na drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego z lokalizacji Zamość sto trzy sześćdziesiąt trzy pięćset dwadzieścia oraz wszystkich lokalizacji firm ochroniarskiej Komendą Powiatową Policji w Ostrowie Wielkopolskim z wdzięcznością Naczelny Trybunału Jam jest Jan Paweł Piotr. Postanowienie Trybunału Ziemi dla wszystkich reprezentantów firm korporacji z imienia, nazwiska, numeru PESEL, N I P, takie jak komendanci, wójtowie, radni, sołtysi, prezesi, szefowie wyżej wymienionych firm na ziemiach lachickich, natychmiastowy nakaz aresztowania, doprowadzenia do pełnej dyspozycji Trybunału Rodowego pierwszej regentki i komandorki ziemi lachickiej w budynku Funduszu Terra An O P T T jeden siedem siedem sześć Sądu Apelacyjnego w Białymstoku. Przejęcie pełne przez Fundusz Terra An O P T T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć mienia stałego i ruchomego, weksli handlowych, obligacji skarbowych, kont B I S i kont bilansowych wszystkich wyżej wymienionych przedstawicieli firm z imienia i nazwiska, numeru PESEL, N I P dla projektu Terra An y, wprost proporcjonalnie do każdej gminy z wdzięcznością Naczelny Trybunału Ziemian O P T T jeden siedem siedem sześć. Jam jest Przemysław Jan Paweł Piotr. Czytała rdzenna rodowita Jam jest Natalia Grabysa. Amen.